Czy wiesz, że w Twoim organizmie produkowany jest gaz, który działa jak nitro w sportowym samochodzie? Gaz, który może natychmiast obniżyć ciśnienie krwi, zwiększyć wydolność fizyczną i, żeby podkreślić jego zalety do końca, także poprawić życie intymne. Może wręcz przedłużyć życie o kilka lat. A co najlepsze w tym wszystkim, możesz kontrolować jego produkcję za pomocą jednej prostej rzeczy, praktycznie bez jakichkolwiek kosztów. Brzmi szaleńczo? Ja też tak myślałem, dopóki nie odkryłem sekretu działania tlenku azotu. Jeśli zostaniesz ze mną przez następnych dwanaście minut, dowiesz się, jak ta niepozorna molekuła może całkowicie zmienić jakość życia. Wiem, bo sam tego doświadczyłem. Najpierw zupełnie przypadkowo, a potem stosując świadomie sposoby zwiększania ilości tlenku azotu w moim ciele. Porozmawiajmy nie tylko o nauce stojącej za tym zjawiskiem, ale przede wszystkim o praktycznych sposobach, które możesz zastosować już dziś. Dzisiejsza obietnica brzmi naprawdę serio. Pod koniec tego filmu będziesz wiedzieć dokładnie, jak uruchomić w organizmie naturalną fabrykę zdrowia, którą masz w sobie od urodzenia, ale prawdopodobnie nie wiesz, jak z niej korzystać. Zatem tlenek azotu to jak nasz wewnętrzny system turbo. Wyobraź sobie, że twój organizm to samochód wyścigowy. Tlenek azotu, oznaczany jako N O, naturalnie jest wytwarzany w naszym organizmie i sprawia, że wszystko działa lepiej, szybciej i efektywniej. Jest jak system nitro w samochodach wyścigowych. Nitro, czyli podtlenek azotu, jest stosowany w samochodach wyścigowych do zwiększania mocy silnika. Pewnie znasz to z filmów typu Szybcy i Wściekli. Natomiast nasz dzisiejszy bohater, tlenek azotu, to prosta molekuła składająca się z jednego atomu azotu i jednego atomu tlenu. I to prawdziwy game changer w organizmie. Jak działa? Tlenek azotu jest jak wewnętrzny komunikator, łącznik, goniec. Przekazuje sygnały między komórkami, mówiąc im: hej, rozluźnij się, przepuść więcej krwi. Gdy poziom tlenku azotu wzrasta, naczynia krwionośne się rozszerzają. To oznacza w praktyce więcej tlenu, więcej składników odżywczych i lepsze działanie praktycznie każdego naszego organu. I tutaj mała ciekawostka, dla kogo zabawna, dla kogo poważna, sami zdecydujcie. To właśnie mechanizm działania mitycznej niebieskiej pigułki dla mężczyzn. Te tablety nie robią niczego magicznego, one po prostu zwiększają działanie tlenku azotu w określonych obszarach ciała. Jeden warunek, musimy go już w sobie mieć.
Natura wymyśliła ten system miliony lat temu. I co ciekawe, tlenek azotu wpływa na poprawę życia intymnego zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet, choć mechanizmy jego działania mają pewne różnice zależne od płci. Nie będziemy się w tym w tej chwili szczegółowo zajmować. Ważne, że tlenek azotu jest w grze zarówno jeśli chodzi o panie, jak i panów w tej sferze życia. Za odkrycie roli tlenku azotu w organizmie człowieka Louis Ignarro otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. To było przełomowe odkrycie, które zmieniło sposób, w jaki rozumiemy funkcjonowanie organizmu zasilonego odpowiednią dawką tego gazu. Ale na ile świadomie korzystamy z tych naukowych ustaleń my, zwykli ludzie, dziś, tu i teraz? Dlaczego to jest takie ważne? Odpowiedni poziom tlenku azotu to fundament zdrowia. Reguluje ciśnienie krwi, wspomaga pracę serca, poprawia funkcję mózgu, wzmacnia system immunologiczny i przyspiesza regenerację tkanek. Działa jak osobisty mechanik magik, który non-stop optymalizuje pracę naszego organizmu. Dwie ważne kwestie. Niedobór tlenku azotu jest dość powszechny w populacji, szczególnie u osób z problemami sercowo-naczyniowymi czy z chorobami przewlekłymi. Przedawkowanie tlenku azotu jest możliwe głównie w wyniku szczególnych terapii medycznych lub ekspozycji na toksyczne formy azotu i może powodować poważne skutki zdrowotne, ale naturalna nadprodukcja tlenku azotu, taka o której będziemy tutaj dzisiaj mówili, rzadko może być problematyczna, praktycznie nie stwarza żadnego zagrożenia. Żeby zilustrować to wszystko, o czym mówię, chciałbym podzielić się historią, która zmieniła moje życie, a tlenek azotu okazał się być jej cichym bohaterem. Po napisaniu mojej pierwszej książki Odetchnij spokojem, pracując w znacznym napięciu nad jej wydaniem, uruchomieniem sprzedaży, promocją, nabawiłem się, mówiąc wprost, nadciśnienia. Było intensywnie, było dużo pracy, dużo kawy, dużo stresu i mało, tak prawdę mówiąc, oddychania spokojem. Paradoksalnie było jak w przysłowiu, szewc bez butów chodzi. Zajmowałem się edukacją innych w temacie spokoju i dobrostanu, a o swoje nie miałem czasu zadbać. Przez rok zmagałem się z tym problemem, sięgając do różnych naturalnych metod, nie chcąc przesiadać się na chemiczne, farmakologiczne sposoby regulowania ciśnienia. W grze była kawa bezkofeinowa, naturalne substancje obniżające ciśnienie, ćwiczenia mentalne, obniżanie wagi. Bywało okresami lepiej, ale nie czułem jakiegoś wielkiego przełomu. Jednym słowem, szału nie było.
Miałem też drugi problem praktycznie od zawsze. Chrapałem przez sen, ale w tym okresie już tak intensywnie, że moja żona dochodziła do granic wytrzymałości i zaczęło to autentycznie negatywnie wpływać na nasz związek. Oboje byliśmy tym zmęczeni, zdenerwowani i wpływało to na różne aspekty naszego życia rodzinnego. Desperacko szukając rozwiązania, kiedy zawodziły kolejne pomysły na poradzenie sobie z chrapaniem, kiedy przed długimi rodzinnymi wakacjami nie dotarł do mnie na czas aparat ortopedyczny przygotowywany na miarę, taki, który miał zapobiegać chrapaniu przez zmianę pozycji żuchwy, trafiłem na metodę, która wydawała się absurdalna. Zaklejanie ust na noc. Celem było zmuszenie się do oddychania przez nos zamiast przez usta. Zrobiłem to i pierwszej nocy po prostu przestałem chrapać. Moja żona w końcu mogła się wyspać. Wakacje upłynęły nam w pozbawionej chrapania atmosferze. Co za ulga dla wszystkich. Oczywiście kluczowy warunek to drożny nos, bez kataru czy innych dolegliwości blokujących przepływ powietrza przez nos. Ale prawdziwy szok przyszedł po paru tygodniach. Kontrolując ciśnienie krwi, odkryłem, że wróciło ono do normy. I nie mogłem w to uwierzyć. Początkowo nie wiedziałem, o co chodzi, ale kiedy się nad tym na spokojnie zastanowiłem, to jedyną poważną zmianą, którą wprowadziłem, było spanie z zaklejonymi ustami. Oddychanie w nocy przez nos. Zacząłem pogłębiać ten temat. I to było to. Ta prosta zmiana, oddychanie przez nos w nocy, sprawiła, że mój organizm zaczął produkować znacznie więcej tlenku azotu, który zaczął obniżać naturalnie ciśnienie krwi. Nasza rodzinna pani doktor podczas kontrolnej wizyty nie mogła uwierzyć we wskazania aparatu do mierzenia ciśnienia. Dlaczego oddychanie przez nos jest takie ważne? Mówiąc językiem naukowym, oddychanie przez nos stymuluje produkcję i dostarczanie tlenku azotu do płuc, co poprawia rozszerzenie naczyń krwionośnych, zwiększa utlenowanie krwi i optymalizuje przepływ krwi w płucach. W porównaniu do oddychania przez usta, oddychanie nosem może podwoić stężenie tlenku azotu we wdychanym powietrzu i zwiększyć saturację tlenu we krwi o około dziesięć procent. To pokazuje, że nosowa droga oddychania ma istotne znaczenie dla efektywności wymiany gazowej i ogólnego zdrowia naszego układu oddechowego. Oddychanie przez nos dostarcza dwa razy więcej tlenku azotu. Ponadto w jamie nosowej żyją specjalne bakterie, które przekształcają azotany w tlenek azotu, co czyni nos naturalną fabryką tlenku azotu. Ten proces jest istotny, ponieważ tlenek azotu produkowany w zatokach przynosowych, w śluzówce nosa trafia z każdym wdechem do płuc, gdzie pomaga rozszerzać naczynia krwionośne, poprawiać wymianę gazową i działać przeciwbakteryjnie oraz przeciwwirusowo.
Oddychanie przez usta omija ten naturalny proces, ponieważ powietrze nie przechodzi przez nos, a więc nie wzbogaca się o tlenek azotu produkowany w jamie nosowej. W ten sposób oddychanie przez nos nie tylko dostarcza tlenku azotu, ale też wspiera ochronę organizmu przed infekcjami, poprawia ukrwienie płuc, zwiększa efektywność poboru tlenu i wpływa korzystnie na wiele procesów fizjologicznych. Dlatego prawidłowa droga oddychania to oddychanie przez nos, które wykorzystuje tę naturalną fabrykę tlenku azotu. Mamy w sobie taki generator tlenku azotu, ale niestety bardzo często nie korzystamy z niego. Oddychanie przez nos w dzień czy w nocy. Warto mu poświęcić dużo więcej uwagi, bo to szeroki i fundamentalnie ważny temat. Jeśli chcecie, to dajcie znać w komentarzach, zrobimy o tym odrębny film. To oddychanie to sposób uruchamiania tego generatora. Możemy to robić w nocy, możemy to robić w dzień. Za chwilę opowiem o tych sposobach, bo teraz chciałbym, żebyśmy przeszli do takiego praktycznego planu działania, do konkretów. Jak można zwiększać ten poziom tlenku azotu w organizmie? Czy tylko oddychaniem? Oddychanie to nasza podstawowa broń. Warto zacząć od świadomego oddychania przez nos w ciągu dnia. Na początku może się to wydawać trudne, ale szybko staje się nawykiem. Na noc warto rozważyć zaklejanie ust delikatną taśmą. Znajdziesz dziesiątki filmów o tym. Nie musisz chrapać, żeby nie produkować dość tlenku azotu. Po prostu śpiąc bezwiednie otwierasz usta i tracisz okazję do produkcji tego gazu. Zaklejanie ust może brzmieć, wyglądać dziwnie, ale efekty są niesamowite. Jak napiszecie o tym w komentarzach, zrobię cały film o zaklejaniu ust na noc. Moja żona początkowo myślała, że oszalałem, ale gdy zobaczyła rezultaty, została również fanką tej metody. Ale jeśli coś ci fundamentalnie nie pasuje w zaklejaniu ust lub ze względów zdrowotnych nie możesz stosować tej metody, w odwodzie jest technika muczenia, buczenia, nucenia, druga sekretna broń, która może zwiększyć produkcję tlenku azotu wielokrotnie. Oto jak to zrobić. Zamknij usta. To kluczowe, żeby powietrze wchodziło tylko przez nos. Zrób dźwięk mm, jak gdyby próbować powiedzieć mmm, pyszne, jedząc ulubione danie. Poczuj te wibracje. Powinno się czuć delikatne wibracje w okolicy nosa i czoła. Rób to przez jedną do dwóch minut kilka razy dziennie. Czyli nabieramy powietrza i wydychając robimy Idealnie, jeśli to ćwiczenie będzie okazją do rozpoczęcia świadomego oddychania przez nos. Tak długo, jak długo będziemy o tym pamiętać, żeby naturalnie wydłużyć produkowanie tlenku azotu. Przyznasz, że to proste, nawet chyba prostsze od nucenia ulubionej melodii. Możesz to robić podczas jazdy samochodem, podczas spaceru lub nawet podczas pracy, jeśli nikogo akurat obok ciebie nie ma. Twoje ciało będzie produkować więcej tego cudownego gazu. Nucenie zwiększy produkcję tlenku azotu przede wszystkim dlatego, że podczas nucenia oddychamy wyłącznie przez nos, jeśli stosujemy tą metodę, a to właśnie nos i zatoki przynosowe są miejscem naturalnej produkcji tlenku azotu. Według badań opublikowanych przez American Journal of Respiratory and Critical Care Medicine, nucenie może zwiększyć produkcję tlenku azotu nawet piętnastokrotnie w porównaniu do zwykłego oddychania przez nos. Tak więc takie nucenie, buczenie nie tylko wspomaga zdrowie płuc i układu odpornościowego, ale także korzystnie wpływa na zdrowie metaboliczne, nastrój, funkcje seksualne. To wszystko jest związane z działaniem tlenku azotu w organizmie. Oczywiście nie możemy pominąć diety. Odpowiednia dieta dostarcza paliwa dla fabryki tlenku azotu, który jest produkowany z azotanów, które znajdują się w pożywieniu. Najlepsze źródła to buraki, prawdziwe bomby azotanowe, ciemnozielone warzywa, szpinak, jarmuż, rukola, seler, rzodkiewka, granaty, arbuzy, cytrusy. Ciekawostka, im ciemniejszy kolor warzywa, tym więcej azotanów zawiera. Natura oznaczyła je kolorami wyraźnymi jak sygnalizacja świetlna. No i jeszcze w telegraficznym skrócie kolejne sposoby zwiększania produkcji tlenku azotu i chronienia się przed jego utratą. Oczywiście mamy tu aktywność fizyczną, turbo dla systemu, trening interwałowy wysokiej intensywności. To najlepszy sposób na stymulację produkcji tlenku azotu. Nie trzeba spędzać godzin na siłowni, piętnaście dwadzieścia minut intensywnego treningu trzy razy w tygodniu wystarczy, żeby uruchomić tę naturalną fabrykę w organizmie. High Intensity Interval Training to ciekawe podejście, o którym chętnie opowiem, jeśli dacie znać w komentarzach, bo to też materiał na całą odrębną opowieść. Kolejny sposób to ekspozycja na słońce. Promienie słoneczne stymulują produkcję tlenku azotu w skórze. To kolejny powód, żeby regularnie wychodzić na zewnątrz. piętnaście dwadzieścia minut dziennie to wystarczająco dużo, żeby wywołać pozytywny efekt. Co ogranicza produkcję tlenku azotu? Uważajcie na płukanki do ust zawierające antyseptyki. One zabijają bakterie odpowiedzialne za produkcję tlenku azotu. Negatywnie na tę produkcję wpływają również pasty do zębów z fluorem.
Ostatnia kwestia przewijająca się przez wszelkie rozważania prozdrowotne: unikanie nadmiernego stresu, który blokuje naturalne procesy produkcji tlenku azotu w organizmie. Chociaż jeśli zaczniecie stosować te metody oddechowe, to one będą również formą relaksacji oddechowej, medytacji, więc na pewno przyczynią się do obniżenia poziomu stresu. Spróbujmy zatem to wszystko podsumować i stworzyć taką wykonawczą checklistę. Jeśli masz zapamiętać tylko trzy rzeczy z tego filmu, niech to będą kwestie następujące. Opanuj oddychanie. Oddychaj świadomie przez nos w ciągu dnia. Rozważ też zaklejanie ust na noc. To może wydawać się dziwne, ale efekty są spektakularne i natychmiastowe. Dodaj codzienne nucenie przez kilka minut. Zamknięte usta, dźwięk mm, wibracja w nosie, a potem głęboki wdech przez nos. Zmodyfikuj lekko dietę. Wprowadź do jadłospisu ciemnozielone warzywa, buraki. Im bardziej kolorowe jedzenie, tym więcej naturalnych azotanów. Organizm zamieni je w cenny tlenek azotu. No i w końcu inteligentne ruszanie się. piętnaście dwadzieścia minut intensywnego treningu trzy razy w tygodniu plus regularne wychodzenie na słońce. To nie wymaga drogiego sprzętu ani członkostwa w siłowni. I obiecana ciekawostka na koniec. Odważni naukowcy stawiają hipotezę, którą zaczynają teraz weryfikować badaniami, z której wyłania się następujący obraz. Ludzie z odpowiednim poziomem tlenku azotu żyją średnio o siedem do dziesięciu lat dłużej i mają znacznie lepszą jakość życia w starszym wieku. To oczywiście nie jest przypadek, to efekt lepszego krążenia, silniejszego serca, sprawniejszego mózgu. Tlenek azotu to fantastyczny gaz. Zacznij już dziś, zacznij teraz. Weź głęboki wdech przez nos. Na koniec jeszcze ważne zastrzeżenie. Ja nie jestem lekarzem, jestem edukatorem, popularyzatorem wiedzy, psychologiem. To, co opowiedziałem, to moje osobiste doświadczenia skonfrontowane z mądrościami, które zgromadziłem od prawdziwych autorytetów w tej dziedzinie. Każda osoba, szczególnie mająca poważniejsze problemy zdrowotne, powinna skonsultować swoją sytuację z lekarzem. Potraktuj ten film jako inspirację do własnych poszukiwań. Nie jest to porada medyczna ani forma żadnej diagnozy czy terapii. A jeśli ten temat Was zainteresował i będę to widział w Waszych komentarzach, mogę przygotować kolejne filmy, w których szczegółowo pogłębimy zasygnalizowane tutaj wątki. Piszcie w komentarzach, które tematy chcielibyście poznać głębiej. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie. I pamiętajmy, oddychajmy przez nos.